Witam Was wszystkich. W dzisiejszym nagraniu chciałbym Wam udzielić pewnej porady, mianowicie na to, żebyście nie pozwolili nikomu, żeby się ktoś wybijał Waszym kosztem. Dlatego też chciałbym od razu przytoczyć pewien przykład, który miał miejsce przed kilkanastoma laty, kiedy, pamiętam, pisaliśmy maturę. Mój dobry znajomy, który był dobrym uczniem, pisaliśmy maturę wtedy próbną. Było tak, że no, kilkoro uczniów, wiadomo, czy tam nawet dużo więcej, nie zdało matury próbnej, no bo wiadomo, no dużo osób się do próbnej matury nie przykłada. No i byłem świadkiem pewnej rozmowy właśnie mojego dobrego przyjaciela z tamtych czasów szkolnych i jego kolegi z osiedla, z innej szkoły, który miał sytuację taką w domu, że no rodzice mieli względem niego wysokie wymagania, ale tak się stało, że nie zdał próbnej matury, pamiętam, z matematyki. I kwestią było tego to, że powiedział swoim rodzicom, którzy dobrze znali mojego przyjaciela, bo też wiadomo, często tam do siebie chodzili nawzajem do domu, że on też matury nie zdał próbnej, na co no, ten kolega był zdziwiony, no nie powiem, no bo ja też bym sam się zdziwił, dlaczego takie coś ma mówić, tak? A tu chodziło tylko i wyłącznie o to, żeby pokazać się przy rodzicach z lepszej strony, że nie tylko ja nie zdałem matury, tylko mój kolega, który się dobrze uczy, też matury nie zdał. I powiedział mu to otwarcie, że wiesz, no, ja tego oczywiście byłem świadkiem, bo to wszystko słyszałem. Powiedział mu tak, że no wiesz, ja wiem, że tak powiedziałem to na ciebie, że skłamałem, no ale akurat tak pomyślałem o tobie. No i ja uważam, że to było takie trochę nie fair z jego strony, że mówił takie, po pierwsze, no kłamstwa i bzdury na czyjś temat, że ktoś próbnej matury nie zdał, skoro tamten był dobrym uczniem, no ale to chodziło właśnie o to, że był dobrym uczniem, że skoro nie zdał matury próbnej, to on próbował się dowartościować przy swoich rodzicach, że nie tylko on nie zdał, tak? Czyli innymi słowy próbował się wybić jego kosztem, tak? Że taki dobry uczeń, a też nie zdał. I ja uważam, wiecie, przykładów mógłbym tu podać całe multum na takie coś. Ja nie mówię, że nie, bo to jest taka kwestia, że tutaj przykładów można by naprawdę podać setki tysięcy, jak nie więcej. Ale ja uważam, że przesłanie jest tylko jedno. Słuchajcie, nie pozwólcie na to, żeby ktoś inny się wybijał waszym kosztem, bo jeśli ktoś to robi, no to w takim razie nie zasługuje na to, żeby nazywać się naszymi kolegami, znajomymi, a co dopiero przyjacielem, bo przyjaciele tak sobie przecież nie robią. Także pamiętajcie o tym i weźcie to głęboko do serca. Trzymajcie się.